Wniosek o wakacje składkowe składamy przez stronę zus kropka p l. Przechodzimy na stronę, następnie klikamy Zaloguj się do P U E i wybieramy jedną z metod logowania. Może to być nasz login lub hasło, ale możemy też zalogować się choćby profilem zaufanym. W naszym przypadku wybraliśmy właśnie tę opcję i zalogowaliśmy się do systemu poprzez profil zaufany. Po zalogowaniu się do ZUS P U E z lewej strony przechodzimy do kreatorów wniosków, gdzie wybieramy kreator wniosku o zwolnienie z obowiązku opłacania składek za wskazany miesiąc, R W S, w nawiasie wakacje składkowe. Po kliknięciu w ten wniosek ukaże nam się kreator. W pierwszym oknie nasze dane będą od razu uzupełnione. Opcjonalnie możemy podać też nasz numer telefonu, natomiast jeżeli go nie wpiszemy, no to kreator nas zapyta, czy na pewno nie chcemy go podać. Możemy przejść dalej. Ukaże się nam okres, za który składamy wniosek. Ten okres jest już automatycznie uzupełniony, zawsze będzie to miesiąc następujący po miesiącu, w którym składamy wniosek. W tym przypadku, jeżeli składamy wniosek w listopadzie, no to wniosek składamy na miesiąc grudzień. W kolejnym oknie oświadczamy, że nie osiągnęliśmy przychodu dwóch milionów euro w co najmniej jednym roku z ostatnich dwóch lat kalendarzowych. No i w tym samym oknie wskazujemy, czy korzystaliśmy w ostatnich trzech latach z pomocy de minimis. W przypadku zaznaczenia opcji korzystałem z pomocy publicznej de minimis, musimy również złożyć oświadczenie lub załączyć zaświadczenie. W przypadku wybrania opcji oświadczenia musimy dodać podmioty, u których uzyskaliśmy pomoc de minimis, uzupełniamy te dane. W przypadku, gdy mamy zaświadczenia o uzyskaniu pomocy de minimis, po wybraniu tej opcji na sam koniec wniosku będziemy mieli możliwość załączenia właśnie tych zaświadczeń. Przechodzimy dalej i wybieramy, jakim przedsiębiorcą jesteśmy. W naszym przypadku jest to oczywiście mikroprzedsiębiorca. Następnie musimy uzupełnić nasze P K D. Po uzupełnieniu tych danych przechodzimy dalej. W kolejnych krokach mamy do złożenia trzy oświadczenia. Pierwsze z nich to informacja o powiązaniach z innymi podmiotami. Drugie oświadczenie jest to informacja o powstaniu podmiotu, należy odpowiednio uzupełnić te informacje. Ostatnie oświadczenie to informacja dotycząca działalności gospodarczej prowadzonej przez podmiot. Po uzupełnieniu oświadczeń możemy sprawdzić cały wniosek oraz mamy opcję załączenia właśnie na przykład zaświadczenia, jeżeli chodzi o pomoc de minimis. Jeżeli wszystko się zgadza, przechodzimy dalej. Następnie podpisujemy wniosek profilem P U E. Po wysłaniu otrzymujemy informację o wysłaniu wniosku do ZUS. Odpowiedź na wniosek otrzymamy w ciągu trzydziestu dni, natomiast gdyby ZUS miał wątpliwości w zakresie wniosku, wezwie nas do jego uzupełnienia, co należy zrobić w ciągu siedmiu dni.